Siema, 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 z tej strony Burbonik, witajcie znowu na moim kanale. Kontynuujemy grę w Dead Space'a. Jest problem. Nie wiem, gdzie skończyłem. Nie pamiętam, co mam zrobić. Sekunda. Co tutaj? Ręcznie uruchom silniki. Idziemy w tą stronę. Co to, kurwa? Idźmy stąd w pizdu. Oni mogą wtedy wyjść? Nie, nie mogą. O kurwa. O kurwa. Dawaj, kurwa. Kurwa pojeby. Z tyłu nie idzie nikt, nie. Kurwa, jest gdzieś tu boku jebany debil. O kurwa. Zginął.
Uwaga! Awaria zasilania silnika.
Sam jesteś, kurwa, awaria zasilania.
Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Ja. Kurwa. On wybucha. Pamiętaj, że wybucha. Debil. Kurwa. F, kurwa. Zginąłem.
Awaria zasilania silnika. Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć.
Jaka chujnia. Dobra, czyli dobrze się zaczyna. Dobrze, że nie graliśmy na trudniejszym poziomie, bo byłaby lipa. Weź to wczytaj szmura. Planet Side Team. Uff. Dobra, jak już jesteście, to dajcie lajka, no kurwa, widzicie, co się dzieje. Pojebani są. Dobra, ja wlecę w nich od razu, kurwa, jak szerszeń. Dobra. Tam jeszcze jeden będzie idzie, a go widzę, kurwa.
Uwaga! Awaria zasilania silnika.
On se zginie tam.
Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Umierają, umierają. Pizdu, kurwa, w rękę. I pizdu jeszcze raz. Jebany, dobra, tym razem poszło idealnie.
Uwaga! Awaria zasilania silnika. Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Ach, chuj z tym ogniwem. To? Tu coś muszę zrobić?
Nie. Tu nic nie. Nic nie muszę. Sekunda. Tu. Tu mnie prowadzi. Ale tu coś jest. A tu jest ta rurka. O. Naboje.
Uwaga! Awaria zasilania silnika. Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Kurde, to jest takie niepewne, kurwa, chodzić wszędzie. Cyk. Kurwa, no nie mam... O, sekunda. Tak. Mogę... Tego. Kurde, no coś... Aha, sekunda, bo mi tu gra maleje. Jak ja to robiłem?
Uwaga! Awaria zasilania silnika. Proszę rozpocząć procedurę zapłonu.
O, już jest git. Tylko muszę w tym momencie ustawić na wyświetlanie grafika, opcję obrazu, okno, pełny ekran, bez ramki. Zastosuj. O, jest git. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Coś się kurwa czasem pierdoli z tym Dead Space'em i mi się zmniejsza takie w dół małego okienka. Ale musimy tak. Po pierwsze, użyjemy sobie tego. I użyjemy sobie tego. Mamy full HP, ok. I mamy dwa wolne sloty. Zasilanie potrzebne do ponownego uruchomienia.
Uwaga! Awaria zasilania silnika. Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Dobra, czyli tu nie. Gdzie jest kurwa ogniwo? Przestań mi to gadać, bo ja wiem, o co chodzi. Znaczy wiem, niby wiem, ale nie do końca. To mogę zabrać. Tu mogę coś zebrać. Naboje, ale mam maksa.
Uwaga! Awaria zasilania silnika.
Dobra, no ja wiem.
Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
O, a gdzie jest silnik? Gdzieś w takim razie to musi być silnik. No tak, jest, widzę już go. A to... A, to jest tamto gówno. Chodź. No a domyślam się, kurwa, wsadzę to i pewnie się ciemno zrobi, co nie? Jak już jesteście, zostawcie lajka, no.
Procedura zapłonu rozpoczęta. Proszę czekać.
Dobra. No kurwa, wiedziałem, że to taki debil wyjdzie, no kurwa, gin. Kurwa, się przestraszyłem. Weź mnie, Isaac.
Idzie tak. Gdzie jeszcze jest? Kurwa.
Zbrojenie komory zapłonu. Proszę czekać.
Ja pierdolę.
Kończenie przygotowań do zapłonu.
Czy ten idzie?
Odsunąć się od kanałów wydechowych.
Nie. Ja pierdolę, ich jest.
Silniki gotowe. Proszę potwierdzić polecenie zapłonu.
Przecież to nie idzie, kurwa, ich jest tyle. Ja pierdolę, w chuj. Dobra, jeszcze tych zdepczemy. Kurwa mać. Skąd oni się biorą? Tu był jeszcze? Czy tu idziemy? Jasny ciul. Ale wiruje. <laughs> Ja jak nie podskakuj, by ci łeb rozpierdolił. Silniki gotowe, proszę potwierdzić zapłon.
Silniki gotowe.
No kur... Nie. Wróć do stacji kolejki. Idę. Nawet się kurwa nie czaję, bo tu kurwa zaraz wybuchnie coś w pizdu wszystko. Idź mi stąd, Isaac. Wracamy. Ani się zastanawiam, za...
Isaac, udało ci się. Ishimura ma napęd.
Ma.
Mimo że ktoś z premedytacją rozpieprzył te cholerne silniki.
Dałeś czas, by to naprawić. Polecimy teraz na orbitę geostacjonarną.
Czekaj, lecimy przez szczątki po łamaniu planety?
Mamy system obrony przed asteroidami.
Ale on nie działa. Przecież mam tu odczyty z systemu.
Hammond, Ishimura jest w kiepskim stanie. Kilka mocniejszych uderzeń i się kompletnie rozleci.
Cholera. Daniels, daj mi wszystkie dane. Spróbuję zmienić kurs. Isaac, wsiądź do kolejki na inżynierskim. Będę na mostku. Zdejmę blokadę stacji. Musimy działać razem.
Jest, kurwa, będę z kimś w końcu. Ja pierdolę, nie sam. Widziałeś ich, chłopie? Muszę zapisać, bo to... Aż się zdenerwowałem. Cyk, jest okej. Nie, tym wlatujemy. No nie gadaj, że ja mam tylko 4 naboje, więcej do tego nie mam. No co ty gadasz? Ja tą piłę cały czas muszę, kurwa, teraz ten... Tym. Chuj do dupy, no. O i tyle. Jest grubo. Jak zamknięte? Rozpierdziel to, już będzie otwarte. Okej, ja wiem, gdzie jestem teraz.
Nicole?
O, jest Nicole!
Tutaj! Nicole!
O i tyle.
Mam sklep. Sprzedaję to, co trzeba. Dobra. Ile schematów? Kurwa. Nowy przedmiot dostępny do kupienia. Hydryzyna w żelu. Co to są za rzeczy? I co to robi? Dobra, okej, tylko tak, ja pierwsza rzecz. To sprzedaj. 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 Okej. Sprzedawałem to, co trzeba było. Tak, to kupuję na 100%. Dwa kupuję. No musimy kurwa ulepszyć Isaaca, bo to innej opcji nie ma. Okej. Czy mamy tutaj stół? Chyba nie mamy. Tędy. Kurwa, te dźwięki to mnie dobiją. Ale tu nie ma nikogo chyba. Ciulwi. O, rozdział trzeci. Siadaj tu. Wrzucamy stąd. Na mostek.
Mostek.
Tak, na mostek chcę. Ale zasuwamy. Nawet trasa jest pokazana. Izak może coś siąść? Nie, chyba nie. Chyba nie ma ochoty siadać w ogóle. Ja się kręcę. Kurwa, już ich dużo się zaczyna w ogóle robić, co nie? A jeszcze bossa żadnego nie było, chociaż nie wiem, czy tu bossy będą, czy nie będą. Teoretycznie powinny chyba być. O, ciul wie. Ale no kurde, za to poświęcenie to musicie dać lajka. Kurwa, się dzieje grubo. Naboi nie mam już do dobrego. O!
Wjeżdżamy na mostek.
<laughs> Wjeżdżamy, kurde. No i do siebie. Jest mostek. To się otworzy, tu się otworzy. Gdzie jesteś? Czy ty mnie czekać?
Isaac, patrzę na działa ADS. Są w rozsypce. Musisz mi pomóc. Nie stracę Ishimury. Nie teraz.
Ishimury Hammond czy znaku?
Mówisz o tym artefakcie?
Nie ściemniaj. CEC od początku wiedziała o znaku, prawda? Nie po to tu przyleciałeś? Zarząd nie wysłałby Ishimury na lewą misję górniczą. Ale po obcą technologię tak. Oj tak.
A jak ma się utrata wszystkich moich ludzi do tej teorii?
Ej, skończ się pieprzyć. Wchodzimy w pole szczątków. Albo naprawimy ADS razem, albo już po nas.
No właśnie.
Spotkajmy się w gnieździe kapitańskim. Daniels?
Dobra. Ale przejrzę raporty pokładowe. Znajdę odpowiedzi.
No kurwa się kłóci, zaczynają dzieciaki kurwa zjebane, no. Co oni? Ile oni lat mają? Kurwa. No jak jest zapis, to zawsze jest lipa, co nie? Za chwilę. Dlaczego mnie to kurwa jakoś... A co się... A stu! Ja chcę... Ja pierdolę, o chuj. Jak się kurwa przestraszyłem. No to tutaj tak miałem iść. Ja pierdolę, no. Ja tu nie byłem. Oj, kurwa, lepiej, że nie byłem wcześniej.
Podtrzymywanie hermetyczności włączone.
Cały jesteś?
Co tu się odjebało?
Podtrzymywanie życia wciąż działa. Jak na razie.
No jak na razie, kurwa. Ja obsrany popachy jestem. Zapis jest. Gdzież mi ten zapis? Zapis ukończony, dobra. Dawaj tu do windy. Na dół. Nie, w którą stronę tu mam się patrzeć, dobrze? Otwórz mi to. O, jesteś!
Isaac!
Kurwa, strzelasz do mnie.
Wybacz, wystraszyłeś mnie.
Nie, nie, trzymaj karabin blisko. Co to jest?
Ten, co mnie zaatakował, uwięziłem go tutaj.
No i tyle. Jakiś duży się wydaje.
Jego twarz. Nie mam przywidzeń, prawda? To Chen.
Nie pomożesz mu już, on...
Masz rację. Powinienem chrzanić to.
<laughs> Zabiję go, patu, wyjebie.
Kapsuła ratunkowa 47 zestrzelona.
Wydupcył.
Pracowałem z nim wiele lat. Z Johnston też. Ona przynajmniej nie została potworem.
Naprawimy to, Hammond. Dla nich.
Tak. Chodź. Działa ADS.
Ej, wam też się wydaje, że on ma jakąś taką kurwa dużą głowę to stosunku do ciała? Ten czarny?
Utrzymam tę pozycję przez chwilę, jeśli nie uderzy w nas więcej asteroid.
Ale jaja.
Spójrz. Przekierowanie mocy do ADS nie działa.
Cóż, systemy zarządzania nie robią zbyt wiele.
Ja to pewnie będę musiał naprawić.
Można przekierować ich zasilanie. Musiałbym pogrzebać w skrzynkach przyłączeniowych, żeby odzyskać ADS-y.
Świetnie.
Idź pogrzebać.
Isaac, chodzi o to, co mówiła Daniels. Nie wiem nic o lewym wydobyciu, ani o znaku. Przysięgam, przyleciałem na misję naprawczą.
Wiesz, Hammond, nie znam ciebie ani Daniels na tyle, by osądzać. Ale CEC musiała wiedzieć o znaku.
Możliwe, ale to jest poza moimi kompetencjami. Wrócimy do tego później. Musisz dotrzeć do tych skrzynek przyłączeniowych. Włącz windy w atrium z posterunku ochrony. Masz pełny dostęp.
O!
Znalazłem kartę z kierownictwa CEC. Nadam ci pełny dostęp.
Nie zajebiście.
A sobie już nadałeś?
Tak, na wszelki wypadek. Isaac? Słyszałem coś na górze. Coś dużego.
Ja pierdolę, jeszcze większy niż tamto?
Uważaj na siebie.
Jasny chuj. O! Ale jaja. Uruchom windy. Heh. Zajebiście, znowu mnie wysyłasz, kurwa, do takich pojebanych akcji. Sam byś się do roboty wziął, ty. Na bank wyjadę na górę i tam będzie, kurwa, mnóstwo downów na mnie czekało. No na 100% tutaj gdzieś, co nie? No i patrz, stacja... O nie, jest otwarta jednak. No może z tej strony coś będzie. O, jest coś, skrzynka. Peace! <laughs> Haha, kredyty. Tam. Idziemy. Tu, co nie tu. Pokój ochronny. O, to jest, kurwa. O kurwa. O kurwa.
Wykryto groźną anomalię. Aktywacja kwarantanny.
O chuj, to nie działa na to w ogóle, kurwa. Jak ja mam z tym walczyć, kurwa mać? To przecież to mnie bierze.
Isaac, widzę go na monitorach. Ma wyrwę w pancerzu. Strzelaj mu w plecy.
Jak mam mu, kurwa, strzelać w plecy? Przecież to nie działa. Kurwa. A, sekunda.
Kurwa, ale jaja.
Zniesiono kwarantannę.
Kurwa, udało się. Dobra, strzeliłem, o co tu chodzi. Że musiałem go spowolnić przecież. No kurwa, przecież to logiczne. Ja pierdolę. Pierwszy boss. A, tak jak mówiłem, kurwa, że nie ma bossa, nie ma bossa, kurwa, nie ma bossa. Wiesz to, kurwa, przeładuj w pizdu.
Uprawnienia potwierdzone. Windy w atrium zostały uruchomione.
O, windy uruchomione. O, warto.
Nagrywamy, panie doktorze.
To jest bunt. Znak musi dotrzeć do kościoła za wszelką cenę. Na litość boską, Ben, co ty mówisz? Mamy kryzys na Ishimurze, odciąłeś nas. Zgodnie z artykułem 5469, ja, doktor Terence Kyne, niniejszym uznaję kapitana Benjamina Mafajasa niezdolnym do służby. Ty heretyku! Trzymajcie go. Ben, nie jesteś sobą. Pomogę ci. Zabierać łapska! To mój statek!
O chuj.
Mój Boże, on jest... Pan?
I zajebał go.
Widziałeś, próbowałem mu pomóc.
Doktorze, pan zabił kapitana. Musimy pana zatrzymać.
Nie, jeśli dopadną mnie członkowie kościoła.
I spierdolił.
Stój! Ochrona!
<laughs> Jaka akcja. Ale ile węzłów mam? Cyk, kombinezon. Nie. Tak. Piła plazmowa. Nie, mam ogólnie do rozpruwacza obrażenia. Nie, czy do kombinezona nie walimy. Chociaż nie. Obrażenia wali. Pojemność, obrażenia. Pytanie, czy mogę tu jeszcze coś walić? Mogę. Dobra, jest. Udało się. Jest git. 3 węzły wykorzystane. Do piły plazmowej. Pyk! Przeładować możemy. Na razie z tego będziemy walić. O, jest winda. Pewnie tu muszę iść, co nie? Oczywiście, że tak. I na dół. Poziom drugi. Sekundo, momento. Dobra. Ale się wydarzyło. Pierwszy boss. Ogólnie nie byłby trudny. Gdybym skminił fazę od samego początku. Kurwa, nie lubię z tych drugiej strony się otwiera. Gdybym skminił fazę od samego początku, że mam mu walić plery, co nie? Że muszę go spowolnić.
O chuj, tu się coś wydarzy, kurwa. O kurwa, no. Wiedziałem, a się i tak przestraszyłem. Pizdę, no. Kredyty, no i git. Weź to, otwórz, no. O chuj. I też się wszystko wali.
Wejście w próżni.
O, węzły kolejne, zajebiście.
Przejście w próżnię.
O, przejście w próżnię, git. Zadupcamy tu, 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 cyk. Dalej próżnia tu jest?
Isaac, na podłodze przed tobą widzę zagrożenia porażeniem.
Życie pokładu ma 60 lat. Nie radzi sobie ze skokami mocy.
Patrz pod nogi.
No jak? Przecież kurwa bym je rozwalił, no. Jebnij to też. Tak na wszelki wypadek. Okej. Co to jest za broń? To jest nowa broń. Mi się wydaje, że tą nową broń wyposaż wymienimy ogólnie za to, co nie? Musimy ją wypróbować, bo jestem aż kurwa ciekaw. Co to robi? Emiter ciężkiej energii, który wystrzeliwuje ciągłą śmiercionośną wiązkę. Główny strzał, piła jakaś tam. Okej. Próbujemy, zobaczymy, co to kurwa będzie. O kurwa! Tamten zginął? Ten kurwa drugi? Gdzie jest kurwa ten drugi? Chuj go wie, dobra. Zabierz to. Sprawa wygląda tak, wszystko zależy, do czego mam naboje po prostu, co nie?
Uprawnienia potwierdzone.
To mogę otworzyć? Co to? O to oczywiście, że rozwalę. O kurwa! Kurwa, się przestraszyłem go. Ale się kurwa obsrałem. No nie wierzę. Przecież ja myślę, że on nie żyje już. Jego miało nie być. Dobra, jeszcze idziemy tu. No tu tylko co tu jest?
No warsztat, dobra, bo mam węzła kolejnego. Piła plazmowa, oczywiście, że obrażenia. No jest git. To coś wypada? Nie. O, tu jeszcze szafka jest. I tu kredyty. Ile kredytów? No i dobra. No i git. Dwa małe kurwa gnoje zabite. Tu coś jest, czy nie? To rozwalę. Nie, z tego nic nie wypada, okej. Ale mogę to rozwalać, nie wiem po co. Kredyty. Nie ma, nie ma, nie ma. O, już się zaczynają super dźwięki. No i co, zgaśnie wszystko.
Zasilanie z pomieszczeń administracyjnych przekierowane do dział ADS.
Dostałem powiadomienie. Przekierowano zasilanie z sieci administracji górniczej.
Co to jest?
Wiatr z głowy, potrzebujemy więcej mocy.
Zginął.
Wystarczy jeszcze parę systemów.
<laughs> Sam zginął. Debil. Kurwa. On jeszcze kurwa żyje? Jebnij to, no. Kurwa. Kurwa jest. Tyle, tyle. Pierdolone. Kurwa, 6 naboi. To ty muszę walić. Ty kurwa naboi nie mam już do niczego prawie. 4, no z tego, z piły walimy. No co mam zrobić? Tu byłem, co nie? Byłem. Idziemy.
Przejście służy.
Się przestraszyłem, no znowu.
Boję się już wszystkiego tu chyba. Biegnij, Isaac. Kurwa, na skrzynki się boję. Dobra, wychodź, zapis.
Wyjście w próżni.
Dawaj tu zapis. Dobra. Dzięki, że byliście. Kończymy odcinek na dzisiaj. Kurwa, cały w strachu. No normalnie cały w nerwie. Inaczej tego nie da powiedzieć. Like, subik, komentarz, cokolwiek. Fajnie by było. Widzimy się jutro albo pojutrze. Siemanko.